I ocenia się, że no takie rzeczy jak na przykład palenie papierosów mogą skrócić życie ludzkie co najmniej 10 lat. Czyli to jest cała dekada życia, wakacji, spotkań. Nadciśnienie jest chorobą samą w sobie, prawda? Chorobą samą w sobie, ale jest też jakby uznawane jako czynnik ryzyka innych bardzo poważnych, stygmatyzujących nas chorób, bo proszę wyobrazić, że doznajemy zawału serca. Jakie to jest przykre wydarzenie w życiu człowieka. Lancet, czyli symbol najlepszego pisma medycznego, w którym dowodzono, że spożycie alkoholu przynosi same ujemne skutki. W zasadzie nie znaleziono ani jednego pozytywnego skutku na zdrowie. Zielona herbata obniża minimalnie ciśnienie. Oczywiście nie działa jak lek przeciwnadciśnieniowy, ale minimalnie o 2 mm może słupa rtęci to ciśnienie obniżyć, zwłaszcza jeżeli jest to rzecz pita regularnie.